Siemanko, z tej strony Savix, dzisiaj gramy sobie w Roblox na Plants versus. Brainrot. Jest to trzeci chyba odcinek z tej gry. Jest ta gra świeżo po update'cie, bo dzisiaj był update yy, dwie godziny temu chyba, więc yy, zobaczymy, co się zmieniło. Bo oczywiście zapomniałem być na update'cie. Yy, Coco Tank. Żaden nowy secret nie został dodany. Carnivorous Plant. Tutaj widzę, że nic nie zostało dodane. Tutaj nic nie wychodzi nowego. Zobaczymy sobie tutaj, czy coś zostało dodane. Na pewno widzę, że te napisy zostały tutaj pomniejszone. I dobrze. Tutaj też nie ma nic nowego dodanego. Tutaj e, też nie widzę. No jak mamy, to widzimy tutaj te moje wszystkie brainroty. <clears throat> Prawie dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt tysięcy na sekundę zarabiam. O, tu się dużo zmieniło. Tej skrzynki, no nie dość, że nie zdążyłem jej zrobić, to jeszcze mnie na evencie nie było. To to pamiętamy. Coś nowego. Nowy, nowy brainrot. Właśnie, zobaczmy sobie indeks. Tutaj no to nie ma nic nowego poza tymi limitkami. To nie, to nie widzę nic nowego. Chodźmy, mamy, o, mamy takie coś w brainrotach. Ale czy to nie jest przypadkiem Burbaloni Loli Loli? To nie jest Bananita Dolphinita? Dziwne. Właśnie, tutaj mamy te dwa nowe. Y, Arelino Armadillo i Watermelon Drill, czy coś takiego. Tutaj to nie wiem, czy jest coś nowego, czy na pewno coś jest nowego, tylko że nie wiem, które. Mamy takie coś na środku, możemy zobaczyć. Za Robluxy możemy kupić. Nie kupuję. Tutaj mamy Plant X Tractor i Fuser Fusion. Tutaj mamy coś takiego. Delivery. Bandito Bobrito. No, zobaczmy, no weźmy sobie, odblokujemy tutaj wszystkie i zaraz sobie zobaczymy. No tutaj, no to dalej są te zadania. Jest Bandito Bobrito. Teraz jest Ballerina Cappuccina. Tu zaraz zobaczymy, czy mi padnie, bo raczej nie mam, bo nie, nie mam. Czekaj, bo źle napisałem. Ballerina, Ballerina Cappuccino. Takie coś doszło i będziemy mieli takie coś, takie Pine, Painter Seat, mister Cro Santiago i Mon, no, te, takiego chłopka. Takiego chłopka, no. A tego jak no, kupować nie będę. Chociaż mi stać może nawet i na trzy. Nie, na trzy już mnie nie stać. Ale na jedno mnie stać. Ale nie będziemy tego kupować, bo pewnie by mi wypadło to. Więc mnie nie usatysfakcjonowałoby. Yy, yy, nie wiem, co robić. Yy, dobra. Ba, jest Ballerina Cappuccino. Oddajemy ją tutaj do naszego Painting Machineria. Bananita Dolphinetta. B, a, B, A, N, nie. Snobini bananini. B, A, N, A, N, I, Y, A. Bananita, dolfinita nie mamy. Fanto, fanto, nie. Zobaczmy jeszcze tutaj, co mamy. Yy, tego. Tutaj z bombombini crostini. A, ja nie mam bombombini crostini. Zaraz sobie zobaczymy. O, mamy bombombini crostini. Kolejną baleronę cappuccino. Cappuccino assassino by się przydało. Zobaczymy, czy... O, mamy i burbalonie, loli, loli. Nego burbalony, no to fajnie. Czego ja potrzebuję? I cappuccino. Jest i cappuccino assassino. Jeszcze tego czegoś dziwnego takiego. R, A, R. Mamy. No i wszystkie zadania wykonane. Mamy Tomatrio Seed. Mamy jeszcze tylko paczka, więc sobie od razu otworzymy. Ja sobie bym tylko wyciągnął wszystkie te paczki, jakie ja mam. Czyli mamy tutaj, czyli, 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 czyli Gearsy. I mamy tutaj Meme Egg, Godlike, Rainbow. I co jeszcze tutaj mieliśmy mieć? Paczkę mieliśmy mieć jeszcze. I paczka, gdzie może być paczka? Pomysł, gdzie może być paczka? Z... O, jest Shiny Base Pack. No. I sobie otworzymy to zaraz. Tutaj chyba żaden rebirth nie doszedł, z tego co mi się wydaje. Ale my otwieramy, zacz-, zacznijmy sobie od kart. I z kart mamy Better Up, Better Up, Better Up, Epic Collection, to mi się nie przyda, Solar Burst, no średnia, średnia. Mamy teraz tutaj Godlike. Okej, jakiś dziwny tralalelo tralala, który mi wypadł właśnie. Teraz sobie go obczaimy, jaki on tam jest, co mu tam jest nie tak. Mamy Giraffa Celeste. Dobra, jeszcze Mateo. Mamy znowu tego dziwnego tralalero tralala. Ostatnie jajko, godlike, zwykłe godlike, Giraffa Celeste. Ale mamy jeszcze tutaj naszego tyn, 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 tyn. Rainbow. Mateo Rainbow wypadł, okej. Mamy jeszcze Mimlakiego, którego mi wypada. Łado Cavallo, okej. Teraz mamy B, N, A, N, I, B, N, A, N, I, T, bananita. Nie mamy dalej bananyty, dolfinyty, Las Tralalelitas, okej. No dużo nam tego powypadało, jakieś tutaj Mateo, uu, Mateo sześć koła, dużo, Giraffa Celeste, weź mi tego tutaj, takiego i ma, takiego i takiego, no takie śre-, średnie, madunki nam tu jakieś wypadły, Trulimero, Trulicino, zobaczmy, czy jest tutaj coś, czego ja nie znam, czy jest tutaj coś, czego nie znam, mamy Buru, Poloni, Loli, Loli, to znam. No na razie jest y, wszystko, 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 co znam. No, więc y, średnio nam pozwala ten kolega zrobić zadania, bo nie chce nam wyleczyć bananita dolfinita. Nawet nie wiem, jak one są, one są legend-, le-, legendary chyba, ale Nic to, no my sobie tutaj weźmiemy, mamy takich dwóch y, tych Wardenelli Bricatoni, bo udało mi się takiego diamentowego. W pierwszej partii mamy jeszcze takiego zwykłego, pięć koła. A jeszcze tutaj o tego y, Cerberinho Hotdoginho, który daje y, sześć i dziewięć koła. Mamy jeszcze Dragon Cannelloni, który daje sześć i dwa koła. Mamy tego y, Ospadle diamentowego trzy i dziewięć koła i Gold Chef Krabakadabra trzy i osiem koła. No, sobie jeszcze zobaczę, założę tutaj najlepsze brainroty, Squado Cavallo wleciał, cztery, cztery, cztery koła, a tutaj no nic innego nie wleciało. O, Mimlakiego wleciałem sobie od razu, otworzymy, o dwa wleciały, o kurde, to sobie otworzymy i zobaczymy, co to tutaj wleci. Kolejny Squado Cavallo i jeszcze kolejny pewnie Squado Cavallo albo yy, Squado Cavallo. Użyłem już pięć tych jajek chyba, albo cztery i z każdego wypadł mi Squado Cavallo. No, yy, my możemy sobie tutaj jeszcze pokochać wszystko, co tam jest. A jeszcze zobaczmy tylko tutaj szybciutko, czy pojemy. No, yy, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam. Jak widzimy tutaj cztery eggplanty, cztery, czy dziesięć eggplantów, cztery kokotanki. Yy, mamy jeszcze dwa Tomatrio, Tomatrio i jednego grape'a. Więc ja sobie to posadzę i prawdopodobnie w następnym odcinku one już będą. Yy, na odcinku normalnym już sobie prawdopodobnie będą. A zaraz sobie zobaczymy, czy nie siadła nam przypadkiem bananyta dolfinyta. Bana, bany, any, banany. Nie mamy bananyty dolfinyty, czyli ewidentnie gra nie chce, żebym ja robił tamte wyzwanka, które są na wyspie. Te tutaj, no, bo z tego byśmy dostali Alessio i Frost Grenade, ale dla was mogę zrobić battla, którego dostaniemy Lucky Potion, trzysta milionów, X Flaska i Gangster Footera. Co je zrobię specjalnie dla was na odcinku. I teraz patrzcie, mamy tutaj takie moje roślinki mają H P. Tam oczywiście możemy sobie zobaczyć total D P S. O, full ekwipunek mamy, to będzie zmienić. Dobra, weź mi to usuń. To jak się tutaj opatrzcie, oglądajcie, uczcie się. A ja sobie popatrzę brainroty, żeby wiedzieć, jakie ja mam. I, ale raczej nic przy, tak e, po części przelatuję. To Cavallo, Madungi, jakieś baleriny, więcej madungów, Lastraleritas, te girafy cieleste, te Construction, coś tam, pom, pompini, kusini. Mm, tak patrzę, patrzę, patrzę. Okej, okej, okej. Eee, tam sprzedajemy, bo tutaj też nie nic jakiegoś wybitnego, więc sobie po prostu to sprzedamy. Tak, dobra, to mi sprzedało. Teraz sobie zobaczmy, co my tutaj mamy. Zaakceptowano, dobra, weźmy wywal ten nub, tych nubików, nubini, pizza, nini. Się nie będę robił tych fuse'ów, może tam jeszcze kiedyś do tego powrócę. Chyba że chcecie zobaczyć fuse'a na kanale. Dobra, to sfuzuję takiego jednego. Jeszcze sobie tutaj tylko przejrzę takie poni. Mniej niż dwa tysiące nie biorę. Mamy jeszcze takiego, o, takiego mamy. Bru, samolocik, no. To ja tak patrzę, że wszystkie powyżej dwóch koła, czyli się e, zaliczają. Tutaj możemy sobie kontynuować. Mamy tego Lucky Potion, tego X P Battle i Gangster Footera, który mi się nie przyda. A ja sobie idę na wyspę. Pokażę wam jeszcze Fuse'a. Do Fuse'a to ja potrzebuję kaktusa pierw wyrzucić. Wrzucamy sobie jeszcze Nubiniego. Klikamy Fuse i one tam sobie wciąga i minutkę czekamy. Ja przez ten czas sprzedam sobie jeszcze tego Gangster Footera. Znaczy jeszcze jakieś planty, jakie ja tutaj mam, ale chyba same kaktusy, więc sobie sprzedajemy sell my plants. Dobra, Koko, Cocofanto, Elefanto, Diamond nie przyda. Nieprzydatny. Możemy sobie jeszcze wykorzystać te X P Battle. O, czym to się różni? A, wielkością. To sobie wykorzystajmy tutaj mamy piąty, piąty, czwarty, to sobie zużyjmy tutaj na tego. Nasze, no i o, mamy bananita dolfiny, dało się. Sfuzowało nam, mamy takiego Nubini Cactusini, nieprzydatny. A my mamy bananita dolfinita, więc miałem Gangster Footera, miałem jego zadania dostałem. Eee, nie skomentuję tego, dobra. Gangster Footera! Jak ty jesteś legendarny, legendarny, dobra. Dziękuję ci, Gangster Footera. Czyli mogę jeszcze raz to zrobić. Dobra, mamy takiego Gangster Footera. Robimy sobie burbalony, loli, loli. Mamy tutaj już osiemnaście procent. To będzie to odblokować, bo to jest na sześć dni. Na pewno zdążę to odblokować. Więc ja się tutaj z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subika, napiszcie komentarz, który moment filmu wam się najbardziej podobał. Się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa.